Sześć par bliźniaków, ale jedno z nich jest fałszywym rodzeństwem i dopiero się poznali. Ale które z rodzeństw jest fałszywe?
Jestem Marietta. Ja jestem Aleksandra.
Cześć, jestem Tymek.
Ja jestem Karol. Jestem Bartek. Cześć, jestem Kuba.
Jestem Kuba.
Jestem Filip.
Ja jestem Maja. Ja jestem Lena.
Cześć, mam na imię Kacper. Cześć, mam na imię Mateusz.
Jesteśmy bliźniakami. Wy chyba nie jesteście prawdziwymi bliźniakami.
Nie, poznaliśmy się dzisiaj.
Tak. Więc dzisiaj jurorami będzie Rafał i Marcin Mroczek.
Czyli jedni z najpopularniejszych bliźniaków w Polsce.
Mały ja bardzo cieszę się na to spotkanie, bo chłopaków znam z serialu M jak miłość, który kiedyś nałogowo oglądałem. Dzisiaj waszym zadaniem będzie trafić, kto z tego rodzeństwa jest fałszywym rodzeństwem. Jeżeli wam się to uda, wygrywacie, a jeżeli e, na przykład traficie w pierwszej rundzie fałszywe rodzeństwo, no to oni wygrywają. Runda pierwsza po wyglądzie. Po prostu będziemy sprawdzać po wyglądzie rodzeństwa. Zapraszam, zapraszam.
Możemy zadawać pytania, czy nie?
Zaraz ci powiem, Marcin, Rafał.
Tylko po wyglądzie.
Zamykajcie oczy. Kurde, jacy wy jesteście podobni.
<laughs> Ciekawe, czy bardziej niż my. Kiedy możemy otwierać oczy?
Za chwilę, poczekaj.
Ty, bo mam roczki przed oczami.
Możecie otworzyć oczy. Proszę bardzo, poznajcie nasze rodzeństwa.
Cześć. Hej.
Cześć.
E, faktycznie podobni wszyscy.
Dużo, nie? Się zebrało.
No.
Bardzo w ogóle dziękuję, że tu jesteście. Więc runda pierwsza, lecimy po wyglądzie. Nie, nie mogą się odzywać do was. Nawet jak będziecie ich pytać, to oni nie mogą.
okay.
A jak się odezwiecie, to kara pięć pompek.
A możemy podejść?
Siadem.
Nie?
Będziesz dotykał ich po uchu.
Nie, no chciałbym się e, w oczy przyjrzeć.
przyjrzeć.
Dobra, słuchaj, drogą eliminacji to tak, Mati i Kacper.
No, Kacper i Mati na pierwszy rzut oka to <laughs> wyglądają jak bliźniacy.
Tak. Elena i Maja.
Nie, tu jeszcze bym nie ryzykował. nie Kuba i Bartek są podobni.
To jeszcze nie. to są, Tak, to na pewno.
no, Karol i Tymek też.
To już ten. Karol i Tymek też.
Kuba i Filip, no nie wiem, tu bym się zastanawiał.
Kurde. Tu bym się zastanawiał.
Czemu? Też są tacy.
Ale są kurczę równi, no. I Ola.
Ola i Marietta.
Kto według was jest na sto procent?
Na sto procent?
Tutaj dziewczyny mogły, wiesz, nawet zrobić tak, że mają y, włosy sobie ogarnęły <laughs> specjalnie podobnie.
No ja wiem właśnie. Dobra, na sto procent. Mati i Kacper?
Tak, no.
No.
Mati i Kacper.
Dobra, słuchajcie.
no, Sorry, panowie, jesteście bliźniakami, no nie da się Nie da się ten, nie da się ukryć.
panowie, sorry, no, ale tak podobni do siebie, że...
Nie jesteście chyba rodzeństwem, nie?
Nie, nie jesteśmy. Wydaje mi się, że czas pokaże, tak?
<laughs> Nawet głosy mają takie same. Panowie, gdzie wy starego misia na sztuczny miód chcecie złapać?
Chłopacy, czy wy myślicie tak samo?
Czy my myślimy?
Podobnie.
Podobnie.
Bo teraz runda druga, Synchronizację sprawdzimy, czy bliźniacy myślą tak samo.
tak, ale nie zawsze.
Synchronizacja polega na tym, że wymyślacie temat, na przykład kolor, no i para musi sobie tutaj na trzy cztery powiedzieć na przykład ten sam kolor. Nasze rodzeństwa też mogą się odzywać, więc możecie sobie z nimi pogadać w sumie, zadać jakieś pytanie.
Dobra. Okej. No to jedziemy. Która jest starsza?
Ja, Lena.
Dobrze, dobra, dobra, to ja do Kuby i Bartka.
dobra, no, odpowiedź.
W podobnym ton, tonie. Ile macie lat?
osiemnaście.
Dobra jest.
Dobre, Okej, teraz dobra, Karol i Tymek.
Ale oni są tak jak Dobra.
Jak ma na imię wasz pies?
Nie mam psa.
<laughs> Dobra, uwaga.
Imię waszego taty.
Piotr.
O, szybko, ale przygotowani, co?
Dobra ale Przygotowani, dobra, no to i Ola, i Marietta.
czekaj, poczekaj, poczekaj, dobra, dobra. Ola i Marietta. Która z was była lepsza z matematyki?
Ja, Ola.
No to kurde, tutaj wiesz, było zawahanie.
Tak.
No. To jeszcze raz. Dzień urodzenia.
drugiego sierpnia.
No to już było.
To są takie rzeczy, Marcin, no, które się możesz przygotować, nie?
To możesz jeszcze, jeszcze
Co? Możesz się przygotować?
No. No tak.
Dobra.
Z jakiego miasta jesteście?
Zamościa.
O, Zamość.
No, dobra, no.
Piękne. Pięknie.
To do Filipa i do Kuby.
Ale nie się.
Ale to nie, w sumie to ja też bym nie odpowiedział na to pytanie.
Co?
Jakie miałeś pytanie?
Też bym- No, chciałem to, co ty wiesz o kolorze, ale jakbyś mi zadał pytanie, jaki kolor lubi twój brat, to bym nigdy nie wiedział.
No dobra.
Zobaczmy, może no z- pomyślą o tym samym kolorze.
Dobra, to wasz ulubiony kolor.
trzy, dwa, jeden jakoś?
Tak.
Nie, ten sam, nie,
Nie, to wasz ulubiony kolor.
Na trzy, cztery ten sam ulubiony kolor.
Nie, niech pomyślą, pomyślą o tym samym kolorze.
Nie, niech pomyślą wasz.
O tym samym kolorze, nie jego ulubiony.
Okej, jaki...
Bo może mają inny ulubiony kolor.
No.
Ale myślisz, że to aż między bliźniakami jest taka telepatia?
No nie wiem, to ty mi powiedz.
Tak.
To nie
Jest.
Nie.
jest. Tak jest? Dobra, no to chodź.
Telepat.
To ty mi powiedz swój e, o kolor, o, który, o którym pomyślałeś.
Ale co ty?
Dobra, no idź go zapytaj.
No ale po co? Ja mogę go tutaj zapytać.
Drugiego, Kubek!
Dobra.
Do, o jakim pomyślałeś?
Czarny.
A ty?
No czarny powiedział. No.
To my takiej telepatii jeszcze nie mamy.
<laughs>
Czekaj, ty. Pomyśl o kolorze.
Dobra, no i trzy, cztery, no.
Dobra, mam.
Trzy, cztery.
Trzy.
Czerwony.
Pomarańczowy. Ale blisko byłeś.
Ale blisko.
Wiesz, że przez chwilę pomyślałem o czerwonym?
Jak na razie myślicie, kto wam najbardziej się wydaje, że no nie jest, nie jest rodziną?
Ola i Marietta na pewno są.
Są?
Na sto procent.
Zawahały się przy pytaniu.
Powiem ci tak, na ten moment kompletnie nie wiem, kto tu nie jest rodzeństwem. Eliminujemy, tak?
Tak, prawdziwych, prawdziwe rodzeństwo na sto procent, które jest waszym zdaniem. Tak, Ola, Marietta?
Dobra, jak uważasz.
Biorę to na siebie.
No, to jest wasza... De-
Bierzesz to na siebie.
Biorę to ryzyko na siebie.
Dziękuję, dziewczyny.
Powiecie nam później?
No później się dowiecie.
Dobra.
A, a dowiemy się.
Tak, czyli nie wiem, no musicie żyć w tej niepewności, czy na pewno, czy nie na pewno.
Dobra.
Więc zosta- została nam.
Słuchaj, poprzeczka została podniesiona.
Chłopaki, jakie jest takie wasze wspomnienie z dzieciństwa, które pamiętacie? Ja słyszałem, że wy chodziliście do odpowiedzi, to się zamienialiście.
Nie, nie, do odpowiedzi nie.
Mówiliście tak w jakimś programie.
Do odpowiedzi nie.
Za dzieciaka oglądam ten program i tak mówiliście, czyli kłamaliście w tym programie. To było wymyślone.
Nie, tam ze, ze, z raz albo dwa, ale trudno nam było chodzić za siebie do, do odpowiedzi, bo, bo tak, nie, bo byliśmy w jednej klasie.
Odpowiedzi, bo cała klasa się śmiała. Rozumiesz?
Ale jak się mogli śmiać, jak też mogli was nie rozpoznawać?
Chodziliśmy.
No to co?
Oni nas rozpoznawali, ale jak jeden wstał za drugiego, no to nie byli
W jaki sposób?
Już klasa, tak, klasa już nie, nie była w stanie.
w stanie podtrzymać, e, powstrzymać emocji.
Ale w jaki sposób mogli was rozpoznawać za, za dzieciaka, jeżeli mówicie, że mama was ubierała tak samo?
No, ale to już wiesz, do, do podstawówki.
Ale wiesz, to już się pochodzie.
W podstawówce już był bunt i już się nie ten.
Jak kogoś znasz, to na, nasi znajomi już nas po, rozpoznają po chodzie, po charakterze, po stylu poruszania się, po wszystkim.
Okej.
Mój przyjaciel mnie pozna z pięćdziesięciu metrów. Czy to idę ja, czy mój brat.
Okej, okej, to jest crazy.
No.
No to teraz runda trzecia, nie bez powodu o wspomnienia pytałem, bo teraz zobaczymy zdjęcia z dzieciństwa, no i usłyszymy jakąś wspólną historię. Lena, Maja, pokażcie swoje zdjęcie. Tak, dziewczyny za dzieciaka, dwa tysiące szósty rok.
O, no.
Opowiedzcie jakąś historię.
Pierwsze pytanie <laughs> chyba możliwe.
To nie?
Czemu?
Nie jest łatwe?
No bo tak nie spodziewasz się tego.
Ciężko przytoczyć.
A.
Przepraszam, ja nie mam w ogóle bliź... nie mam w ogóle rodzeństwa. To...
Nie, ja też ciężko mi jest sobie, ale no spróbujcie.
Coś macie.
Może być jakąś taką historią jedną z was, nie?
Miałyście wspólnego chłopaka?
Nie.
Wymieniałyście się na randkach?
Co? Co? Ty się wymieniałeś, Marcin?
Nie. Co?
Z Rafałem się wymieniałeś?
Nie, ja nie, ale znam takich, co robili tak.
A, okej, dobra, dobra.
Czy jakbyśmy się wymieniały, to by szybko się zorientowali.
No tak, no.
Czy uważacie, że nie jesteście podobne?
Raczej nie.
Raczej nie.
A ktoś z was uważa, że, że jesteście podobni? Bo ja jak gadam z wami, to widzę, że nie wszyscy widzą podobieństwo. Widzicie podobieństwo?
A wy chłopaki, Tymek i Karol?
A wy?
Się wydaje, że byliśmy mega podobni, no teraz jakby już mniej.
Z wiekiem, dobra.
Okej.
No my w sumie jak byliśmy młodsi, no to identyczni. Teraz tak w sumie troszkę się... Powiedzmy, że tak, no.
Rozeszło.
A uczycie się w tej samej klasie?
Tak.
A wy?
W liceum czy w podstawówce?
Dobra, to jakąś historię macie, czy nie chcecie nam opowiedzieć swojej historii?
Takich typowo bliźniaczych raczej nie wspominam.
No nie, okej, okay, nie macie.
Nie? A chodziliście, chodziłyście do jednej klasy?
A jakoś między sobą.
Tak.
Tak, chodzi...
Do podstawówki? A do liceum, czy tam później do technikum?
W liceum się na chwilę rozstałyśmy, ale <laughs> potem znowu do siebie wróciłyśmy.
Okej.
Okej.
No to już jest historia.
Marcin detektyw, detektyw
Okej.
No.
się odpalił, <laughs> tutaj
No widzisz, dobra.
Okej.
prześwietla. Kuba i Bartek.
Kuba i Bartek, to jesteście wy i to tata, tak?
Tak, okej. Chłopaki, macie jakąś historię?
Ile tutaj lat mieliście?
Pamiętacie?
Bo nie pamiętamy. Cztery, pięć?
Bardziej na siedem mi wygląda.
No to pewnego razu razem wyszliśmy z Bartkiem i moimi kolegami na miasto. No i przechodzimy przez jedną z ciemniejszych uliczek u nas w Łodzi. No i akurat zaczęło nas gonić tak z trzydzieści ludzi. Uciekliśmy, ale Bartek po drodze buta zgubił. Na następny dzień Bartek tam wrócił, no i buta już nie było.
Macie ten sam rozmiar stopy?
Nie wiem nawet. Nie wiem, nie mierzyliśmy, nie pożyczamy sobie butów.
Naprawdę?
A ile ty masz? czterdzieści ile masz buta?
czterdzieści pięć, tak czterdzieści cztery.
A ty, Kuba?
No to ja mam mniejszą stopę.
A wy jak macie?
Nie no.
Sorry, że takie dziwne.
Panowie, naprawdę nie wiecie, nie, no to...
Panowie, panowie. Ja już z bratem nie mieszkam ile? Ze dwadzieścia pięć lat, ale wiem.
Ale wiem, ile ma, jaki ma rozmiar buta, no.
Dokładnie. czterdzieści dwa zależy od jeszcze tego, od marki.
Od, od marki.
Dokładnie.
Pokażcie fotę.
O,
No, braterska więź.
Braterska.
tak.
Ile tu mieliście lat?
Boże,
Cztery?
No tu mo tak.
Tu wyglądacie na oś. <laughs> Marcin, Marcin
Nie, nie, tu jest cztery latka, ale widać, że się kochacie.
No oczywiście, jak bracia.
Karolu, Tymku, jakaś historia? Macie coś wspólnego, czy też nie macie?
Będąc w podstawówce, to była jakaś siódma, ósma klasa, coś koło tego. Yy, Tymek zachorował, a tydzień wcześniej jakoś, jak nie cztery pięć dni, pisał sprawdzian z matematyki. No ja akurat z tego przedmiotu jestem dobry.
Ja raczej nie.
Rozkminiliśmy taki patent, że no to ja podszyję się pod yy, Tymka.
Wziął, wziął moje ciuchy.
Ubrałem się jak on, no, włosy jak, jak, na, jak na Tymka. No i poszedłem na tą matematykę.
To było łatwiej, nie? Bo też mieliśmy podobne fryzury po prostu.
No i na tej matematyk, matematyce pani nas, y, pani mnie pyta, czyli Tymka, y, czy chciałbym napisać y, sprawdzian zaległy. No i ja mówię, że no jak najbardziej, nie? No i Taki był plan.
Taki był plan.
Napisałem dobrze ten sprawdzian, aż za dobrze. Tydzień później...
Nagle z dwójki zrobiła się piąteczka, nie?
No i co? Łyknęła to czy nie?
Nie, właśnie skończyło się w miarę dobrze. Pani jakby po prostu się zaśmiała i jakby stwierdziła, że spoko.
Myślałem, że się po, po prostu podpisałeś swoim, swoim imieniem i nazwiskiem z przyzwyczajenia.
Kuba i Filip, pokażcie.
Dawajcie.
Widać, że bliźniacy. Jeden większy, drugi mniejszy, tak jak my.
Tak.
Mamy jedną historię, też byliśmy z bratem właśnie, no byliśmy ze znajomymi na mieście, wracaliśmy autobusem i wysiedliśmy z autobusu, mieliśmy taki spory kawałek, żeby przejść do domu. No a z racji, że to było, no nie wiem, po północy, no to ja mówię, dawaj zrobimy sobie taką zabawę. Jeden wybiegał do przodu, pochylał się mniej więcej w taki sposób i robiliśmy koziołki przez siebie, przeskakiwaliśmy. Nie, już daj spokój. I skakaliśmy koziołki przez siebie, no i ja patrzę tak z daleka, kurde, jedzie jakiś samochód, chodź zejdziemy na bok, bo tam nie było chodnika akurat. Schodzimy, to auto bardzo zwolniło, przyjeżdża się, okazało, że to jest policja. Idziemy spokojnym kroczkiem, no i nagle wsteczny, zaczynają wykręcać.
Policja zaczęła zawracać.
My nie wiem dlaczego, jakiś taki impuls, zaczęliśmy po prostu uciekać. I tak potem rozmawialiśmy, że chyba w życiu tak szybko nie biegliśmy. No. I koniec historii, no.
Okej.
Okej.
Zobaczyliśmy cztery zdjęcia, usłyszeliśmy cztery historie. I teraz musicie wyeliminować prawdziwych bliźniaków.
To ja już wiem, że Kuba i Filip są na pewno bliźniakami.
A może zaprezentujecie jeszcze tego koziołka, to może...
Dobra, dawaj.
<laughs> Nie, żartuję. Albo chyba...
Dobra, dawaj.
Dobra, dawaj,
dawaj.
Dobra, dawaj.
O, no.
Nie, dobra.
No i dobre.
Wywaliliście chłopaków. Czy, czy, jest, czy są rodzeństwem, czy nie, to później się dowiecie. Teraz mamy jeszcze tą trójkę. Runda czwarta, którą nazwaliśmy To wybrał mój brat, ponieważ jedno z rodzeństwa będzie musiało zdecydować, co wybrałoby drugie.
No to znaczy, czy się dobrze rodzeństwo zna.
No, no więc tak naprawdę to, że jeżeli ktoś na przykład popełni błąd, to nie musi wcale znaczyć, że, że nie są rodzeństwem. Może po prostu się nie znają.
Dokładnie. Możemy wziąć udział też w tej rundzie?
Możecie.
Dobra.
Tak. To zaprezentujemy na was.
Ja pierwszy.
No.
Ty pokazujesz, co...
Co ty byś wybrał?
Co ja bym wybrał?
Tak.
Co ty byś wybrał, tak?
Tak. Tak.
Aha, dobra.
<laughs> To teraz trudniejsze.
No teraz trudniejsze.
To się pewnie zmieniało na różnych etapach naszego życia.
Dobra. Powiedz.
Co ja bym z tego stołu wybrał?
No jakby ja wskazałem, co byś wybrał.
Kawę.
Mhm, dobra. Zobaczmy, czy wam się uda. Dobra, Lena, Maja, która z was chce tutaj po pokazać wiedzę?
Która, która chce zgadywać, a która pokazać? Lena, tak, a co Maja by wybrała?
Lena, wskazuj, co Maja by wybrała.
Okej, dobra.
Dobra.
No dobrze, Maja, co byś wybrała z tego stołu?
Okej.
Dobrze, ee, okej, no nie powiemy ci, jaka ci to poprawnie, a teraz na odwrót.
Nie powiemy teraz, jest poprawne. Co by Lena wybrała? Okej.
Okej. Lena, co byś wybrała z tego stołu?
Sok pomarańczowy?
<laughs> Okej, dobra, dobra.
Okej, w ogóle, w ogóle to się nie zgadza.
Dobra, teraz Kuba i Bartek.
Co by Bartek wybrał? Okej.
Dobra.
To poczekaj, niech Bartek powie może.
Ja bym wybrał wodę.
Okej.
Okej. A ty, Kuba, a teraz ty zamykaj oczy.
Dobra.
Okej.
Co byś, Kuba, wybrał?
Kawę.
<laughs> Czyli wskazaliście to, co byście wybrali dla siebie?
Sami, sami, ale bra- e,
Dokładnie.
Trochę wam się odwróciło.
trochę wam się odwróciło. Dobra.
Dobrze, Karol, Tymek. Może chociaż wy się znacie lepiej.
Karol i Tymek, dawaj.
Karol, za, Tymek, zamykaj oczy.
Co byś, Tymek, wybrał? Tymku, co byś wybrał z tego stołu?
Dobra. Co byś wybrał?
Tymek, co byś wybrał?
Wodę. Okej.
No dobra, to teraz Tymek, ty wskaż, co by Karol wy wybrał.
Bo to fit świrek, dobra. Okej, Karolu. Czujesz błąd, że będzie.
Wodę.
Okej, to pierwsza runda, więc tutaj zero zero jeden <laughs> punktów. Teraz jedzenie, więc dawaj. Rafał, co by Marcin wybrał z tego?
Trzy, cztery, zupkę.
Cztery, banana.
Studia mi się przypomniały, jak jedliśmy te zupki.
No dobra.
No, na trzy, cztery teraz ty.
No. Dobra, trzy, cztery, banana.
Trzy, cztery, kurczaka.
Lena, Maja.
Dobra, okej.
Okej. I co byś, Lena, wybrała z tego stołu?
Dobra. Lena, co byś wybrała?
Czekoladę?
O, dobrze, jeden punkt.
O, kurde, dobra.
A Maja co by wybrała?
No.
Maja, zamknij oczy.
No, Maja, na co masz ochotę?
Na kurczaka chyba.
<laughs>
Okej.
Dobrze, dobrze, bardzo ładnie.
O kurde.
Dobra, Kuba, Bartek.
Łeb w łeb. Dobra. Co byś wybrał?
Zupkę chińską.
Okej.
<laughs> Kuba myślał, że jesteś lepszy, lepszy, czy
Mój człowiek. Mój człowiek.
A
lepszy, no
Dobra, na, na te...
teraz Kuba, Kuba, zamknij oczy.
zdrowszy tryb życia, bo myślał, że banan.
Co by Kuba wybrał? Okej.
Kuba, co byś wybrał?
Czekoladę.
Dobrze. <laughs> Dobra.
No, teraz Tymek i Karol.
Co by Karol wybrał? Karol.
Chyba zupkę chińską, nie?
Okej.
Jest coś w bliźniakach takiego, że jeden wskazuje to, drugi wy...
Dobra, Karol.
No, na odwrót.
Tutaj był wybór banan, więc...
A teraz Tymek, zamykaj oczy. Co by Tymek wybrał?
Tymku, co byś wybrał z tego? Dobrze, <laughs> dobrze, dobra. Okej.
Słuchaj, to, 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 to nawet ja bym wiedział.
Dokładnie.
No, zdradzili się.
Tak, zdradzili się.
No.
Po czym? Co ty teraz mówisz?
No, nic, nic. Dobra.
Dokładnie.
Okej.
Wiesz, co ja bym obejrzał? Dzisiaj?
No w ogóle, no w ostatnim czasie.
No?
Dzisiaj, czyli w tym czasie, w jakim teraz jestem.
Jaki film?
Wiesz, który bym wybrał?
Na trzy, cztery.
No.
Dobra.
Co bym wybrał?
Trzy, cztery.
Dokument.
To prawda.
A wiesz, co ja bym wybrał?
Ty?
No.
Wiem. Film akcji.
Dokładnie.
<laughs>
Widzisz?
Chociaż tu się znacie, a przed chwilą było nie, nie zgadłem, nie zgadłem, nie wiedziałbym.
No.
Dobrze, a tutaj czy dziewczyny będą wiedzieć? Lena, Maja, komedia, film akcji, dokument,
Dobra.
Dobra, okej.
drama.
Lena, co, co byś dzisiaj...
Okej, Lena, co byś wybrała? Jest komedia, film akcji, dokument, drama, horror.
Komedia... Tak.
Komedia.
No dobra.
Brawo.
Okej. Okej.
Okej.
Okej.
Maja?
Ja bym wybrała dramat.
<laughs> Tutaj wyszła ko- to wyszła komedia.
Dramat to zaraz będzie, bo siostra cię zmierzyła wzrokiem.
<laughs>
Teraz Kuba i Bartek, dawajcie.
Okej.
Dobra.
Bartek, co byś sobie obejrzał?
Bartek, co byś sobie obejrzał dzisiaj?
Film akcji.
Dobra.
Okej. I odwrotnie. Dobra.
Kuba, co byś obejrzał?
Horror.
<laughs> Komedia.
No to tu się nic nie zgadza. Teraz Karol i Tymek.
I Tymek.
Tymku?
Komedia.
Okej.
Dobrze.
Okej.
I odwróćmy sytuację. Karolu.
Okej.
Jak, Karol? Co to będzie?
Komedia, bo my jesteśmy takimi śmieszkami generalnie, nie?
Komedia.
<laughs> Jestem tego pewny.
Dobra. Wszyscy, wszyscy tu są rodzeństwem.
Mogła być taka sytuacja, że już wywaliliście, wywaliliście fałszywych, ale może jest tak, że jest tutaj jeszcze fałszywy.
Mogą. No, dziewczyny najbardziej na fałszywe wyglądały.
Dziewczyny?
Tak.
Patrz, jak się uśmiechają. Nie no.
No dobra.
Pamiętajcie, że fałszywi, fałszywe rodzeństwo, które gdzieś tutaj jest, to są ludzie, którzy pierwszy raz w ogóle się poznali, nie?
Mhm.
Więc tak, musicie teraz trafić na prawdziwe rodzeństwo.
A prawdziwe rodzeństwo to Karol i Tymek, oni są rodzeństwem.
Karol i Tymek. Tak.
Karol i Tymek jest
No.
No.
prawdziwym rodzeństwem. Dobra, to dziękujemy.
Dobra.
Później się dowiemy, czy, czy tak jest, czy nie. I runda piąta, ostatnia. Teraz będziecie musieli trafić, która z tych dwójki jest waszym zdaniem fałszywa. Jeżeli traficie, no to wygraliście. No i zrobimy po prostu bardzo szybki quiz, milionerzy.
Mamy?
To są według Jurka pytania, które bliźniacy muszą, muszą znać odpowiedź na te pytania.
Okej.
Więc tak, bliźniaki jednojajowe i dwujajowe. W czym różnica?
No jednojajowe wyglądają prawie identycznie, a dwujajowe nie.
Okej.
Okej, a wy jesteście jednojajowe czy dwujajowe?
No też biologiczna różnica. Dwujajowe.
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 A wy
Okej.
Dwujajowe, okej.
chłopaki?
My jednojajowi. Jednojajowi.
Czy bliźniaki mają identyczne odciski palców?
Nie.
Czy bliźniaki mogą być różnej płci?
Tak.
Wszystko się zgadza wam?
Na
Zgadza się, no.
W którym kraju...
razie tak.
<laughs> To jest ciężkie, nie wiem czemu Jurek stwierdził, że to bliźniacy muszą, muszą wiedzieć.
Każdy bliźniak wiedzie. Ja nie wiem, sorry, przyznaję się, nie wiem, no.
Ja też nie, oczywiście nie jestem bliźniakiem. W którym kraju rodzi się najwięcej bliźniaków?
To ja bym powiedziała po prostu populacją, nie wiem, Stany bym dała.
Okej, a wy chłopaki?
Okej.
Ja bym powiedział Wielka Brytania.
Okej.
Jurku, gdzie?
Jurek?
W Nigerii.
Gdzie?
W Nigerii.
Ale bo ja mam tu podpowiedź.
Tak, tak.
A w Nigerii.
Mamy naszą dwójkę już. Musicie tak naprawdę wybrać fałszywe rodzeństwo z tej dwójki. A może we wcześniejszych rundach odrzuciliście? Nie wiem.
Dobra, to powiem ci tak, Rafciu. Czuję, że to była Że chłopaki, których wyeliminowałem poprzednio, to, to byli...
Że co?
Ale teraz stawiam na Lenę i Maję.
Zaraz się, zaraz się dowiemy.
Że co? Że są, nie są bliźniaczkami?
Że co?
Że nie są rodzeństwem?
Że nie są. Że nie są rodzeństwem. No Kuba i Bartek są za bardzo podobni do siebie.
Jak się dzisiaj tak czy inaczej ktoś pierwszy raz zobaczył, to naprawdę chapeau bas, że tak się przygotowali. Nie, no ja chyba jednak...
Z, tych, z tej pary to Lena i Maja.
A ja kurde stawiam na Kubę i Bartka.
Czy jesteście rodzeństwem?
Jesteśmy bliźniaczkami.
No.
No.
Czyli nietrafione.
Widzisz?
Nietrafione.
Nie trafiłeś. Ale ja stawiałem na Kubę i, i Bartka.
Dobra, ale może... Dobrze, dobrze, Kuba, Bartek.
Jesteśmy bliźniakami.
No.
No i co?
Ściemnili. No
Dobrze,
Kurde.
dobra, chłopaki, rzeczywiście oczy mają inne.
dobrze.
No.
No to co?
Podobni są tylko.
Dobra, tak naprawdę to nie rodzeństwem. Jest tutaj Kuba i Filip.
Naprawdę?
Tak.
Naprawdę?
Ja jestem jego wujkiem.
<laughs> Dobra, żartujemy. Kto się pierwszy raz poznał tutaj? Pierwszy.
Karol i Tymek, no. I okej. Jeszcze wzięli, jeszcze wzięli te same koszulki, tak samo się poubierali, żeby nas zmylić.
Tak.